Drobni i średni przedsiębiorcy stanowią o sile gospodarczej miasta albo jej braku i dlatego to z myślą o nich Zgierski Oddział Izby Przemysłowo-Handlowej zorganizował w zeszłym tygodniu debatę, do której zaproszeni zostali kandydaci na prezydenta Zgierza. Na spotkaniu zabrakło troje z nich: urzędującej prezydent Iwony Wieczorek, Anny Didowicz z Twojego Ruchu oraz Stanisława Nowaka z Komitetu Geotermia Zgierz.
Mamy nadzieję, że te dzisiejsze rozmowy z kandydatami na przyszłego prezydenta miasta Zgierza rozwieją szereg naszych wątpliwości, że uzyskamy odpowiedź na wiele nurtujących nas pytań. To znaczy małe zainteresowanie, było szereg obietnic, które nie zostały zrealizowane. Jedną z nich było na przykład to, że aktualna pani prezydent obiecała przedsiębiorcom, że jeżeli ktoś zatrudni powyżej 7 osób, to będzie miał ulgę w podatku. Niestety to słowo nie zostało dotrzymane, jak i szereg innych. Także warto i liczymy na to, że osoby, które tutaj kandydują, no, coś zrobią na naszą rzecz, nas przedsiębiorców.
Chciałabym, aby w naszym mieście było bezpiecznie, mądrze, zdrowo i samorządnie. Mądrze, dlatego że chcielibyśmy, aby wszystkie dzieci miały dostęp do przedszkoli, żeby wszystkie dzieci miały możliwość, rodzice mieli możliwość oddania swojego dziecka do żłobka. Dlatego chciałabym wybudować drugi żłobek w mieście, żeby rodzice też mogli pracować w państwa przedsiębiorstwach. Chciałabym również, aby w mieście Zgierzu powstała Rada Seniorów. Więcej normalności przede wszystkim. Partnerstwo publiczno-prywatne jest bardzo ważne. Wreszcie obwodnica, trasa S14, która powinna przebiegać obok Zgierza i która powinna udrożnić ruch w mieście. To jest pomoc też dla samotnych matek.
Zespół ludzki jest bardzo istotnym elementem każdego samorządu, aby w sposób bardzo merytoryczny, a nie przypadkowy dobierać sobie ekipę, która kieruje miastem i to głównie oni decydują o tym, że kształt rozwoju danego miasta jest albo dobry, albo zły. Jest to zespół około 1200 różnych pracowników w sferze samorządowej, przy czym sam urząd miasta to jest 180 osób. Myślę, że to jest sukces każdego samorządu i deklaruję na następną kadencję, jeśli Państwo mi wybiorą, mieszkańcy Zgierza, podobny zespół stworzymy i będziemy realizować zadania. Dobre relacje z prezydentem to jest po pierwsze, dobre światło z Urzędu Miasta, szybką ścieżkę dostępu, jeśli chodzi o decyzje, na które oczekują przedsiębiorcy w zakresie swojej działalności, aby mieli szybką ścieżkę dostępu, odpowiednie ulgi, gdy będą działać na rzecz tego społeczeństwa, a więc zmniejszać margines bezrobocia.
Jestem przykładem napływu do Zgierza osób, które nie szukają miejsca pracy w innym mieście, choć sam wywodzę się z Łodzi. Przyjechałem tutaj, chciałem tutaj realizować i spełniać swoje Swoje aspiracje zawodowe. Wcześniej pracowałem w jednej ze miejskich spółek na stanowisku specjalisty do spraw prawnych. Z wykształcenia jestem prawnikiem, w związku z czym poznałem bardzo dobrze sferę publiczną miasta, sferę sektora samorządowego. Związałem się bardzo z tym miastem i chciałbym dalej realizować kwestie związane z potrzebami tego miasta. Miasto, uważam, zasługuje na otwarte rozmowy ze wszystkimi, przede wszystkim z mieszkańcami, jak i z przedsiębiorcami. Wysłuchanie potrzeb, jakie mają przedsiębiorcy, czy to w zakresie infrastruktury, czy to w zakresie ewentualnie pozyskiwania pracowników do swoich firm. To szeroko rozumiana, tak jak powiedziałem, współpraca musi być otwarta, musi być rzetelna, musi być przede wszystkim rozmowa i dialog prowadzony między prezydentem a przedsiębiorcami, żeby wiedzieli, że mają wsparcie w tym organie władzy wykonawczej, a nie odwrotnie.
Obecnie Centrum Medyczne Boruta, a dawniej Powiatowy Zespół Opieki Zdrowotnej został przy moim współudziale zinformatyzowany za kwotę 1 200 000 zł. Jeszcze pracowałem 6,5 roku w Łódzkim Ośrodku Doradztwa Rolniczego. Tam miałem okazję współpracować z panem posłem jako przewodniczącym Komisji Sejmowej. Tam byłem kierownikiem działu informatyki, tam również moja praca zaowocowała 2-milionowym projektem informatyzującym tą jednostkę. Tam poznałem możliwość zarządzania całym województwem, bo całe województwo pode mnie podlegało w kwestiach informatycznych. Przede wszystkim uważam, że jeśli chodzi o przedsiębiorców, to jest główna zasada nie szkodzić. Stworzyć trzeba dogodne warunki, czyli po stronie gminy należy dobrze skomunikować gminę, należy zadbać o uchwalenie niezbędnych dokumentów do rozwoju gospodarki w gminie, czyli uchwalenie albo studium, albo najlepiej planu zagospodarowania przestrzennego. I to są takie podstawy, które dają możliwość rozwoju lokalnym przedsiębiorcom, jest możliwość pozyskania inwestorów.
Od 20 lat prowadzę działalność gospodarczą na terenie miasta Zgierza. Jestem samorządowcem od 1998 roku. Pełniłem wszystkie funkcje w Radzie Miasta, od radnego w komisji, poprzez przewodniczącego komisji, wiceprzewodniczącego Rady i w ostatniej kadencji, w poprzedniej kadencji byłem przewodniczącym Rady Miasta. W sferze organizacji pozarządowej w trzecim sektorze jestem prezesem Stowarzyszenia Samorządowego Zgierski Samorząd, które to stowarzyszenie posiada osobowość prawną. Przede wszystkim odpowiedni klimat taki, żeby można było współpracować z przedsiębiorcami, z Izbą Przemysłowo-Handlową, jak z innymi przedsiębiorcami, którzy nie są zrzeszeni w Izbie. Przede wszystkim wytworzenie takiego klimatu i komunikacji, żeby przepływ informacji był z jednej strony w drugą. A i później po przepływie informacji i powołaniu takiej, co zamierzam powołaniu takiej Rady Biznesu, współpracować bardzo blisko z przedsiębiorcami, aby biznes w Zgierzu nie tylko czuł się osamotniony, ale miał wsparcie we władzach samorządowych. Przysparzał również poprzez swoje funkcjonowanie wpływu do budżetu z podatków CIT, PIT.
Byłem rolnikiem, prowadziłem gospodarstwo sadownicze, a w 2007 roku zostałem powołany Do zarządu Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, spółki w tym czasie mocno zadłużonej, spółki, która dzierżawiła cały swój majątek na rzecz innego podmiotu. Przez te 7 lat mojej działalności w spółce udało się EPC oddłużyć. Warto by było też spotykać się z przedsiębiorcami cyklicznie, powiedzmy raz na kwartał, żeby można było porozmawiać z nimi, jak również przedstawić im to, co prezydent zamierza zrobić, co się dzieje w mieście, tak, żeby przedsiębiorcy też mieli takie rozeznanie. Myślę, że no, trzeba również stwarzać warunki do tego, żeby przedsiębiorcy się mogli w Zgierzu rozwijać, czyli wpływać na przykład koszty funkcjonowania firm w Zgierzu. Prezydent ma jakieś tam możliwości wpływania na wysokość kosztów, jakie przedsiębiorcy ponoszą, między innymi poprzez podatki od nieruchomości, podatek od środków transportowych.
Dokonaliśmy w krótkim okresie czasu inwestycji docieplenia, termomodernizacji za kwotę ponad 100 milionów złotych. To są potworne pieniądze. Udało się zmniejszyć koszty ogrzewania znacząco. A propos ogrzewania, i dziękując Państwu za zaproszenie, oczywiście współpraca z przedsiębiorcami, bo my też jesteśmy przedsiębiorcą, układa się generalnie dobrze, ale nie zawsze. Jeśli nie jestem zwolennikiem licytowania się, że będę obniżał podatki do zera albo jeszcze dopłacał, że będę robił rzeczy, które są niemożliwe. Jestem realistą i zarządzam dużym przedsiębiorstwem, jakim jest Zgierska Spółdzielnia Mieszkaniowa. Będę robił wszystko, żeby wspólnie z mieszkańcami, z przedsiębiorcami ustalić wizję miasta Zgierza, taką nie jak dotychczas, taką senną i smutną i bez perspektyw. Chciałbym, aby miasto się rozwijało.
Zawsze służyłem radą, pomocą i doświadczeniem. Dzisiaj to trzeba wszystko przekuć na miasto. Moje doświadczenie jednocześnie zawodowe, jak i doświadczenie, które teraz skutkuje tym moim członkostwem w zarządzie powiatu zgierskiego, predysponuje mnie do tego, żeby postarać się o urząd prezydenta miasta Zgierza. Ale rządzenie miastem to nie jest też przedsiębiorstwo, chociaż można to porównać. Skupiłbym się na rozwój przedsiębiorczości, bo to jest jakby siła napędowa całej gospodarki, w tym miasta Zgierza. Wszelkie preferencje, łącznie z zamrożeniem podatku od nieruchomości lub nawet spowodowałbym obniżenie. Tak to się działo w mieście w Konstantynowie, a to zaowocowało swojego czasu zwyżką, zwiększeniem zakładania firm, a więc tego potencjału, który jest miastu bardzo potrzebny.
Środowa debata zainaugurowała cykl spotkań wyborców z kandydatami na prezydentów. Natomiast kolejne spotkanie odbędzie się 5 listopada o 18:00 w Urzędzie Stanu Cywilnego. Głównym elementem spotkania będą pytania ze strony publiczności.